Witajcie, tym razem ze Stargardu. Znalazłem na swojej mapie dwie ciekawe lokalizacje. Podziemia browaru Kuppermann oraz tajemniczy tunel opisany na mapie jako tunel przy Inie. Sam jestem ciekawy, jak to wszystko wygląda. Nie znalazłem żadnych informacji. Dotarłem na pierwsze miejsce. Jestem przy ruinach browaru, do którego podziemi zaraz wejdę. Tak się prezentują ruiny browaru, a przed nami wejście, do którego zaraz wejdziemy. Weszliśmy właśnie do podziemi browaru, stargardzkiego browaru Kuppermann. Jest to pierwsza komora. Tu widać, że przez szybik nasypało się mnóstwo śmieci. Na prawo mamy korytarz taki o sklepieniu łukowym i kolejną komorę do przechowywania browaru. No powiem Wam, że naprawdę robi wrażenie. Na moje oko to ma gdzieś z 7-8 metrów wysokości. Szerokości koło 5 na pewno. Tam właśnie przez taki szybik nawaliło się śmieci. Tu widać, że były jakieś przejścia. Ktoś tu kół. Zapewne poszukiwał skarbów. I ostatnia, trzecia komora, identyczna, ale też bardzo duża. Wszystko osmolone tutaj. Dosyć ostro się jarało.
Udało się namierzyć tą drugą lokalizację, tunel przy Inie. Ina to rzeka, która przepływa przez Stargard, a wlot do tego tunelu znajduje się tam. Muszę tam jakoś się dostać, no i zaraz zobaczymy. No co, udało nam się dostać tutaj na dół. Tunel o szerokości około 1,80 m, no nie wyższy niż metr. Ale zobaczymy, co na nas tam czeka. No jest dosyć długi. Jest to tunel zapewne, który odprowadzał wodę do tej rzeki. No ale nie byłbym sobą, żebym nim nie przeszedł. Na kuckach, bo na kuckach. Czekajcie, może tutaj poprawię sobie to, będzie mi wygodniej. O. Jest to ceglana konstrukcja. Na spągu jest bardzo wilgotny piach, czyli pewnie od czasu do czasu przepływa tutaj woda, chociaż śladu nie widać. Co ciekawe, podmurówka tego tunelu jest wykonana z jakiegoś kamienia, a dopiero górna część jest wykonana z cegły. No, z racji wysokości po tunelu się nie idzie zbyt komfortowo, żebym powiedział. No, ale na razie wyszukuję tych wszystkich lokalizacji blisko komina, że tak powiem. Z racji, że w bardzo krótkim czasie czekają mnie dwie duże podróże. Ale o tym przekonacie się, śledząc mój kanał. Okej. Skupmy się na miejscu, w którym jesteśmy. <laughs> No co? Tunel jak tunel. Tam weszliśmy. No idziemy dalej. Jest bardzo duży cuk. Czyli podejrzewam... O, nawet co zauważyłem, to wam powiem, że tunel jest wyższy. Tutaj. Czyli może idzie z takiej jakiejś górki, bym powiedział. Zobaczymy, gdzie wyjdziemy w ogóle. Ja już widzę pomału światło słoneczne. Widzicie? Za zakrętem.
Jeszcze raz. No nie jest zbyt taki długi, jak był w opisie. Ale w połączeniu z podziemiami browara nie jest źle. O, widzimy dużo śmieci, czyli blisko wyjście. Okej. Jeszcze trochę przyświecimy na tych. Wyszliśmy w bardzo fajnym miejscu. Przy jakimś strumyku, mostku. Było o wiele łatwiejsze wejście z tej strony. No ale okej.